Cuda się zdarzają, jeśli w nie nie wierzysz, koniecznie zostań na tym czytaniu autobiografii. Czyjej? Ano autobiografii kobiety, która nie tylko doświadczała cudów, ale je tworzyła i nie tylko mówi nam, że się zdarzają, ale mówi, że są wręcz ciągle w naszym życiu. Co fragment, to mamy tutaj cud, <laughs> więc warto jest się inspirować. Po co? Po to, żebyśmy w swoim życiu właśnie tych cudów doświadczali, widzieli, zauważali, żebyśmy też je tworzyli, bo przecież przez nas się dzieją. Więc zachęcam do tego, żeby w najbliższe kilka minut pozostać na kolejnym fragmencie autobiografii Mary Kay Ash, założycielki firmy Mary Kay, która, jak mówi, założyła firmę cudem. <laughs> Zawsze wiedzieliśmy, że 5 produktów zestawu podstawowego współdziała ze sobą, aby utrzymać piękny wygląd skóry. Ale na początku dzieliłyśmy zestawy i sprzedawałyśmy każdy produkt oddzielnie, jeżeli takie było życzenie klientki. Po kilku miesiącach zdarzało się, że panie, które zakupiły tylko niektóre produkty, dzwoniły i pytały, to nie działa, co się stało? Na początku dzieliłyśmy nawet podkład, jeżeli tego chciała klientka. Ten produkt był dostępny w kilku naturalnych odcieniach oraz jako żółta baza kryjąca czerwone wypryski i przebarwienia. Jeżeli konsultantka pracowała z 3 klientkami, z których każda chciała tylko niewielką ilość jakiegoś produktu, jak żółty podkład rozświetlający, konsultantka brała nóż, trochę pergaminu i dzieliła produkt na 3 części, pozwalając jednocześnie klientkom losować, której przypadnie oryginalne opakowanie. Nie mogę uwierzyć, że tak postępowaliśmy, ale to prawda. Dzielenie zestawu podstawowego w ten sposób to jak podarowanie komuś przepisu na ciasto czekoladowe, ale bez czekolady lub cukru. To nie będzie przecież to samo ciasto. Na przykład jeżeli nakładasz maseczkę bez wcześniejszego oczyszczenia twarzy i użyciu toniku, może ona spowodować efekt wysuszający. Produkty w zestawie podstawowym zawsze się uzupełniały, dlatego ostatecznie doszliśmy do wniosku, że nie będziemy rozbijać zestawu podstawowego. Zdecydowaliśmy, że lepiej na początku mieć do czynienia z rozdrażnieniem klientki niż jej późniejszym niezadowoleniem z efektów. Kochane, i tak się cieszę, że to tutaj wybrzmiało już od początku firmy właśnie Jednak nacisk, nacisk po tym błędzie, nacisk na to, żeby każda klientka miała kompleksowy program pielęgnacyjny. Ja również jako konsultantka Mary Kay nakładam nacisk, oczywiście w miarę możliwości, zawsze budżetu, który na to pozwala lub mniej pozwala, ale zawsze się staram, żeby dobrane produkty tworzyły komplet, zestaw, program pielęgnacyjny. Bo najpiękniejsze efekty na skórze są wtedy, kiedy stosujemy krok po kroku, jeden produkt po drugim właśnie programu pielęgnacyjnego i te kroki się ze sobą i uzupełniają, i też podbijają swoją skuteczność. Więc to jest bardzo ważne. Jeśli chcemy pięknie wyglądać, musimy wdrożyć programy pielęgnacyjne, kompleksowe dbanie o skórę, a nie takie przypadkowe jakieś pojedyncze produkty. Na początku nasz asortyment obejmował zestaw podstawowy i kilka dodatkowych produktów upiększających. Kosmetyki kolorowe do policzków, ust i powiek, tusz do rzęs i ołówek do brwi. Pamiętam, że pierwszego dnia działalności cały asortyment Mary Kay o wartości 9,95 dolara mieścił się na jednej z metalowych półeczek, które zakupiłam u Searsa. Dziś mamy około 100 produktów w linii, nie licząc poszczególnych odcieni kosmetyków kolorowych, a przeciętna konsultantka ma prawdopodobnie więcej produktów u siebie w domu, niż znajdowało się w naszej firmie w dniu otwarcia. Kiedy otwieraliśmy Mary Kay Cosmetics, myśleliśmy, że nasze produkty są cudowne, ale nawet wtedy zdawaliśmy sobie sprawę, że możemy je w dalszym ciągu udoskonalać. Obecnie inwestujemy miliony dolarów w badania naukowe, dzięki czemu możemy ciągle ulepszać każdy produkt w asortymencie. Dziś mamy formułę dla dosłownie każdego typu skóry, ponieważ, jak już mówiłam, zindywidualizowany proces dbania o urodę to nasza specjalność. Jak pięknie to napisane. Chcemy, by kobiety otrzymywały najlepsze możliwe efekty, więc przekazujemy im wiedzę na temat tego, jak używać naszych produktów, by osiągnąć jak najlepsze rezultaty. Początkowo nasze produkty były wytwarzane w prywatnej firmie produkcyjnej w Dallas. Wybrałam tę firmę, ponieważ była prowadzona przez człowieka o doskonałej reputacji w branży kosmetycznej, a chcieliśmy współpracować z kimś, kto postępuje etycznie i jest godny zaufania. Przyniosłam receptury dyrektorowi firmy, a on spokojnie przekazał całą sprawę swojemu synowi. Nasze zamówienie było tak niewielkie, że jestem przekonana, nie wierzył, że ujrzy nas ponownie. Ale pojawiliśmy się z drugim zamówieniem.
A potem z trzecim i tak dalej, i tak dalej. Kilka lat później nasza pozycja pozwoliła nam zaproponować synowi tamtego właściciela przyłączenie się do Mary Kay Cosmetics w charakterze dyrektora produkcji. Kiedy zaczynaliśmy działalność, Richard, Ben i ja pracowaliśmy po 16-18 godzin dziennie. Zawsze było jeszcze coś do zrobienia, a chcieliśmy, by wszystko było zapięte na ostatni guzik. Czasem po zrealizowaniu zamówień pisaliśmy i powielaliśmy nasz biuletyn do 2:00 w nocy. Ale nasza ciężka praca przyniosła efekty. Przez pierwsze 3,5 miesiąca osiągnęliśmy niewielki zysk ze sprzedaży towarów za 34 tysiące dolarów. Pierwszy rok kalendarzowy przyniósł nam w sumie sprzedaż o wartości 198 tysięcy, a pod koniec drugiego roku całkowita sprzedaż osiągnęła nieprawdopodobną liczbę 800 tysięcy dolarów. Zaledwie rok po otwarciu nasza działalność osiągnęła taką skalę, że potrzebowaliśmy nowego biura. Przenieśliśmy więc naszą siedzibę do budynku przy Majesty Drive 1220. Teraz mieliśmy trzy prawdziwe gabinety, po jednym dla Richarda, Bena i dla mnie. To matka z synami. Salę szkoleń i wielki magazyn, razem 500 metrów kwadratowych. To było dla nas jak Grand Canyon, a najważniejsze, że nie trzeba było więcej biegać po schodach do piwnicy. 13 września 1964 roku zorganizowaliśmy pierwszy firmowy zjazd, który nazwaliśmy seminarium. Seminaria to dla nas ciągle wielkie wydarzenie. Później opowiem, jak rozrosły się, by przybrać dzisiejszą widowiskową formę. Organizując to pierwsze, nie mogliśmy sobie pozwolić na wynajęcie sali w hotelu, więc odbyło się ono w naszych biurach. Ciągle pamiętam przepełniający nas entuzjazm oraz to, jak bardzo staraliśmy się oszczędzać. Udekorowaliśmy magazyn bibułą i balonami, rezygnując jednocześnie z zamówienia kurczaka z sosem jalapeno oraz galaretki. Kupiliśmy małe papierowe talerzyki, zbyt cienkie, by można na nich coś pokroić, więc tydzień wcześniej ugotowałam i oczyściłam z kości kurczaki dla 200 osób. Przyrządziłam sos i wszystko to zamroziłam. W dniu seminarium rozmroziłam i podgrzałam w moim starym piekarniku. Jest po prostu aż niewiarygodne to, co czytam. Zrobiłam też galaretkę z bakaliami. Nie pomyślałam, że to przecież wrzesień, a wrzesień w Teksasie nie jest chłodnym miesiącem. Galaretka się <laughs> rozpuściła, ale wszyscy siedzieli, trzymając swoje nieco rozmiękłe talerzyki na kolanach i byli po prostu fantastyczni.
Richard zatrudnił trzyosobową kapelę, by uprzyjemniła nam czas, a Ellen Notley, dyrektor Styler w Teksasie, upiekła wielki tort ozdobiony napisem Wszystkiego najlepszego z okazji pierwszej rocznicy. To była niezwykle szczęśliwa rocznica. Pod koniec pierwszego roku działalności rodzinny interes Mary Kay składał się z 200 wspaniałych osób. 200 osób w rok. Po kolacji wystąpiłam w roli mistrza ceremonii i poprowadziłam nasz pierwszy doroczny wieczór nagród. Był bardzo skromny w porównaniu z tym, jak wygląda obecnie, ale byliśmy niezwykle podekscytowani. Trzymam kopię wszystkich wygłoszonych przez siebie przemówień, ponieważ często je przeglądam i aktualizuję, by wykorzystać w późniejszych wystąpieniach. Dlaczego odkładać do lamusa wartościowe przemyślenia? Niedawno przeglądałam teksty przemówień z dawnych seminariów. Fragmenty ulubionej mowy pobrzmiewały później przy wielu okazjach, ale w oryginalnym tekście przeczytałam. A w przyszłym roku oczekujemy, że będziemy mieć 3000 konsultantek. Pamiętam pojawienie się tej liczby w prognozach rynkowych Richarda, ale kiedy wypowiadałam te słowa, naprawdę trudno mi było sobie wyobrazić, że mogą się spełnić. W następnym roku użyłam w moim przemówieniu tej samej strony, tylko przewidywania zostały wymazane i zastąpione liczbą 11 tysięcy. Szok. Idąc dalej, odnalazłam w swojej kolekcji identyczne strony z notatkami. Niech będzie 40 tysięcy. Dziś setki tysięcy konsultantek przekazuje klientkom system pielęgnacyjny, który Mary Kay, a my ciągle się... Pielęgnacji skóry Mary Kay, a my ciągle się rozwijamy. Wygląda na to, że będę musiała zostawić pustą linijkę w tym szczególnym miejscu mojego przemówienia i po prostu wpisywać ołówkiem aktualną liczbę. Nasz rozwój przyniósł wiele zmian. Jedną z nich jest to, że nie byłoby obecnie możliwe zaserwowanie tysiącom konsultantek posiłku przygotowanego w moim starym piekarniku. Stary sprzęt jest już na emeryturze, ale chcę Was zapewnić, że ciągle świetnie się spisuje przy przyrządzaniu indyka na święto Dziękczynienia.
Aż niewiarygodne, że taka firma o takich rozmiarach na tylu rynkach na świecie, numer 1 na świecie, tak zaczynała. Tak zaczynała na kilku metrach kwadratowych, ze starym piekarnikiem, <laughs> z kilkoma konsultantkami. Z pewnych przyczyn wspólne śpiewanie jednoczy ludzi. Pamiętasz, kiedy w szkole czy koledżu śpiewało się piosenki w stylu do boju, do boju, trzecia B? Ten duch grupowy, którego wszyscy doświadczamy, nazywa się Esprit de Corps. Kiedy pracowałam dla Stanley Home Products, w firmie tej było kilka piosenek, które śpiewaliśmy zawsze przed i w trakcie spotkań działu sprzedaży i to rzeczywiście pomagało w budowaniu ducha drużyny. Po opuszczeniu Stanleya pracowałam dla World Gift, firmy, w której tego ducha brakowało. Kiedy się tam pojawiłam, po raz pierwszy wszyscy sprawiali wrażenie nieco chłodnych. W celu przełamania lodów zaproponowałam konkurs piosenki i okazało się, że pracujący tam ludzie zaśpiewali kilkanaście piosenek o World Gift. Obserwowałam, jak te piosenki podnoszą temperaturę spotkania i zmieniają cały zespół sprzedaży. Kiedy więc założyliśmy Mary Kay Cosmetics, zdecydowałam, że musimy zorganizować konkurs na piosenkę Mary Kay. Wybraliśmy kilka takich, które wydały nam się najlepsze. Śpiewaliśmy je podczas seminariów i nagradzaliśmy te, które wyzwalały najwięcej entuzjazmu. Tajemnicą dobrej firmowej piosenki jest ułożenie słów do popularnej melodii. Najlepiej przyjęta piosenka w naszej firmie jest ułożona do jednej ze znanych melodii i rozpoczyna się słowami „Mam ten entuzjazm Mary Kay”. Śpiewamy go podczas każdego ważnego spotkania konsultantek. Mam ten entuzjazm Mary Kay stała się naszą piosenką przewodnią. Tradycyjne spotkania działu sprzedaży odbywają się w poniedziałki i entuzjazm odgrywa w nich bardzo ważną rolę. Dla wielu ludzi poniedziałek oznacza koniec beztroskiego weekendu, a początek pracowitego tygodnia. Ale nawet jeżeli miniony tydzień nie był dla ciebie, był dobry dla kogoś innego. Często więc mówimy naszym konsultantkom, jeżeli miałaś zły tydzień, potrzebujesz spotkania z zespołem, a jeżeli miałaś dobry tydzień, zespół potrzebuje spotkania z tobą. Ja całuję i pozdrawiam cały mój zespół, z którym w każdy poniedziałek o 18:00 mamy właśnie spotkanie grupy i przed chwilą skończyliśmy. I tak jest, jeśli ktoś ma słabszy czas, potrzebuje spotkania z innymi. Jeśli ma dobry czas, to inni potrzebują spotkania z nim. Jeżeli konsultantka opuszcza poniedziałkowe spotkanie pełna inspiracji, motywacji i entuzjazmu, ma przed sobą dni, podczas których te pozytywne emocje mogą pracować na jej korzyść.
Cały tydzień zaczyna się wówczas na wyższym biegu. Jestem przekonana, że tak jak poniedziałkowe spotkania generują entuzjazm w grupie, podobnie można rozniecić entuzjazm w swojej rodzinie. Na przykład jeżeli matka rozpoczyna dzień w zrzędliwym nastroju, jest bardzo prawdopodobne, że cała rodzina opuści dom z podobnym nastawieniem. Każda matka, nawet gdy nie bardzo ma na to ochotę, powinna zdobyć się na wysiłek, by przywołać na twarz uśmiech i powiedzieć pogodnie: dzień dobry, jak się macie? Dzięki temu sama poczuje się lepiej, nawet jeżeli wcześniej nie była w dobrym nastroju. Entuzjazm jest zaraźliwy, a nawet autozaraźliwy. Naprawdę wierzę, że jeżeli udajesz, że robisz coś z entuzjazmem, wkrótce naprawdę będziesz pełna entuzjazmu. Nie tylko na ten jeden dzień, ale na całe życie. Kilka lat temu miałam okazję zobaczyć jeden z najlepszych przykładów celowego wprowadzania się w entuzjastyczny nastrój. Zaprosiłam pewnego prominentnego człowieka do naszej firmy, by wygłosił przemówienie dla sporej grupy dyrektorek i konsultantek Mary Kay. Przylot jego samolotu był opóźniony, więc musieliśmy nieco improwizować z programem, zanim nasz gość się pojawił. Wreszcie dostałam sygnał, że właśnie dotarł i czeka za sceną. Ponieważ to ja prowadziłam spotkanie, miałam przy sobie całą stronę zapisaną wyrazami uznania i pochwałami na jego temat. Z entuzjazmem rozpoczęłam przedstawianie naszego gościa. W trakcie tego wstępu miałam możliwość widzieć go za sceną, klepiącego się po klatce piersiowej i skaczącego w dół i w górę. Wyglądał ni mniej, ni więcej jak goryl. Pomyślałam, o Boże, stoję tu mówiąc wszystkie te fantastyczne rzeczy o człowieku, który właśnie zwariował. Nigdy wcześniej nie widziałam nikogo, kto zachowywał się tak dziwacznie. Kiedy skończyłam prezentację, nasz bohater wbiegł na scenę i wygłosił fantastyczne przemówienie. Było naprawdę niezwykle motywujące. Później, kiedy siedzieliśmy przy wspólnym obiedzie, powiedziałam: śmiertelnie mnie przestraszyłeś. O co chodziło z tym skakaniem i biciem się w piersi tam za sceną? Cóż, Mary Kay odpowiedział, moja praca polega na motywacji innych ludzi. Ale są takie dni, kiedy sam jej nie czuję i dziś był jeden z takich dni. Byłem bardzo zdenerwowany tym opóźnieniem samolotu i miałem ciężki poranek. Wiedziałem jednak, że spodziewasz się, że pokażę się jako ekscytujący i spontaniczny mówca pełen entuzjazmu. Nie mogłem cię rozczarować, zwłaszcza kiedy zobaczyłem oczekującą mnie niecierpliwie publiczność, a więc musiałem się jakoś nakręcić.
Przekonałem się, że kiedy poprzez ćwiczenia fizyczne i bicie się w piersi moja krew zaczyna szybciej krążyć, czuję się znacznie lepiej. Ten człowiek wykrzesał z siebie entuzjazm za pomocą technik zewnętrznych, ale co ciekawe, słowo entuzjazm pochodzi od greckiego słowa oznaczającego Bóg w tobie. I rzeczywiście, niektórzy ludzie zdają się czerpać entuzjastyczne nastawienie do tego, co robią z wnętrza siebie. Można to nazwać wrodzonym talentem. Jestem pewna, że ten dany mi przez Boga dar entuzjazmu był moją najważniejszą zaletą, kiedy rozpoczynałam karierę w sprzedaży. Po raz pierwszy doświadczyłam siły entuzjazmu, kiedy jeszcze zajmowałam się prowadzeniem domu, a praca handlowca nawet nie powstała w mojej głowie. Do moich drzwi zapukała kobieta o nazwisku Ida Blake, zajmująca się sprzedażą serii książek psychologiczno-instruktażowych dla dzieci. Każda historia dotyczyła jakiegoś prawdziwego, wziętego z życia problemu, zawierała jego rozwiązanie oraz morał dla dziecka, jak należy postąpić w podobnej sytuacji. Jako młoda matka starająca się wytłumaczyć swoim dzieciom różnicę pomiędzy dobrem a złem, uznałam, że te książki są najlepsze ze wszystkich, jakie w życiu widziałam. Niestety nie mogłam sobie pozwolić na ich zakup. Wyczuwając moje zainteresowanie książkami, Ida pozwoliła mi zatrzymać je na weekend. Przeczytałam każdą stronę. A kiedy przyszła ponownie, by je zabrać, myślałam, że serce pęknie mi z żalu, że moje dzieci będą pozbawione tych książek. Powiedziałam Idzie, że zamierzam oszczędzać pieniądze na zakup książek i któregoś dnia taki zestaw będzie należał do mojej rodziny. Kiedy zorientowała się, jak bardzo byłam tym podekscytowana, powiedziała, coś ci powiem. Mary Kay, jeżeli sprzedasz dla mnie 10 takich zestawów, dam ci jeden na własność. To była wspaniała propozycja. Zaczęłam dzwonić do swoich przyjaciół, a także rodziców moich uczniów ze szkoły niedzielnej Kościoła Baptystów. Nie miałam nawet książek do pokazania. Wszystko, co miałam, to entuzjazm na ich temat. Dzięki temu, w jaki sposób opowiadałam ludziom, że to są najlepsze książki, jakie w życiu widziałam, sprzedałam 10 zestawów w zaledwie półtora dnia. Byłam tak przepełniona entuzjazmem, że oni wszyscy także zaczęli go odczuwać. Ida wprost nie mogła w to uwierzyć. Przygotowałam jej gotowych klientów i wszystko, co zostało jej do zrobienia, to odwiedzenie ich w domach i zebranie zamówień. Później zapytała, trudno sprzedać takie książki, jak tego dokonałaś?
Nie wiedziałam, co właściwie zrobiłam, ale Ida dała mi obiecany zestaw, a to było wszystko, czego chciałam. Kochane, noc nas zaszła. Ida miała w zanadrzu kolejne pomysły. Powiedziała, chcę, byś dla mnie pracowała. Czy masz samochód? Tak, ale nie umiem prowadzić, odpowiedziałam. <laughs> Mieliśmy stary, rozklekotany samochód, którym mój mąż jeździł każdego ranka do pracy w warsztacie samochodowym, a każdego wieczora na swoje próby czy koncerty muzyczne. Ida kazała mi się upewnić, że następnego dnia mąż zostawi mi samochód. Miała zamiar nauczyć mnie, jak się sprzedaje książki. Pojechałyśmy na przedmieścia, ona prowadziła i przez cały dzień chodziłyśmy od drzwi do drzwi. Nim skończyłyśmy, byłam zupełnie wykończona. Nigdy w życiu nie czułam się tak zmęczona. Nie udało nam się niczego sprzedać. Żadna z osób nie była nawet szczególnie zainteresowana tym, co mówiłyśmy. Ponieważ wcześniej sprzedałam 10 zestawów w półtora dnia, nie mogłam zrozumieć, dlaczego Ida ma z tym tyle kłopotów. Nie zdawałam sobie jeszcze wówczas sprawy z siły mojego entuzjazmu. O 5 po południu Ida wsiadła do samochodu, zajmując miejsce pasażera i obwieściła: jedziemy do domu, ty prowadzisz. Ale nie potrafię, odparłam. To nie miało dla Idy znaczenia. Stwierdziła, że skoro mam być handlowcem, muszę prowadzić samochód. Właśnie teraz zamierzasz się tego nauczyć, powiedziała. Dała mi jedną szybką lekcję i pojechałyśmy prosto do Houston, gdzie trwały właśnie godziny największego ruchu i sznury samochodów jechały ulicami praktycznie zderzak przy zderzaku. Prawie wyrwałam skrzynię biegów, ale jakoś dotarłyśmy do domu. To wszystko historia prawdziwa. Następnego dnia całkowicie zawładnął mną entuzjazm dla nowo opanowanej sztuki prowadzenia samochodu. Pojechałam do restauracji mojej matki, bardzo z siebie dumna, i potrąciłam 2 z 3 słupów podtrzymujących werandę nad chodnikiem. Słupy przewróciły się prosto na dach mojego samochodu, prawie kompletnie go przy tym kasując. Mimo wszystko w dalszym ciągu doskonaliłam jazdę samochodem, a dzięki Idzie Blake zdobyłam pierwszą pracę w sprzedaży bezpośredniej. Przez następne 9 miesięcy sprzedałam książki o łącznej wartości 25 tysięcy dolarów. Przy 30 do 40% prowizji zarabiałam całkiem nieźle, ale ciągle miałam jeszcze przed sobą niezwykle ważną lekcję na temat relacji z klientem. Kiedy spotykałam się z przyjaciółmi, często byli na mnie źli z powodu dokonanych u mnie zakupów. Nie chodziło o wady samych produktów. Wszyscy zgadzali się ze mną, że książki były bardzo dobre, ale oni ich nie czytali. Moi klienci winili mnie za to, że mój entuzjazm skłonił ich do zakupu produktów, z których nie korzystali. Cóż warte są książki, których się nie czyta?
Czyjeś lenistwo z pewnością nie było moją winą, ale nauczyłam się, że klientów trzeba nauczyć czerpania satysfakcji z zakupionych produktów. To była zasada, którą wprowadziłam w życie, kiedy wiele lat później startowało Mary Kay Cosmetics. Kochane, i to na tym skończymy dzisiaj. Jeśli też czujecie ten entuzjazm, już czujecie takie, mnie ta historia po prostu fascynuje, z jakimi trudnościami się boryka, jakie perypetie, jakie początki, aż nie do wiary, że nie potrafiła prowadzić samochodu. Mary Kay Ash, taka kobieta wpływu. Kochane, na tym zakończymy. Jesteśmy na stronie 55. Jeśli ktoś by chciał taką książkę, bo nie ma jej w księgarniach, piszcie do mnie śmiało, jest dostępna u konsultantek. Ja jestem konsultantką od 9 lat. Zakochałam się w tych produktach, w ich jakości, w efektach, w skuteczności, w bezpieczeństwie, w potędze firmy, w wartościach, które wyznaję, w fundamentach, na których powstała, w historii, w autobiografii. To jest naprawdę coś fascynującego, co nam mówi, że gdy kobieta chce, może wszystko. I oczywiście, że to górnolotne słowa, ale my tego doświadczamy w praktyce. Całuję, zapraszam, jeśli słyszysz o tej firmie po raz pierwszy i w ogóle nie wiesz, o czym tutaj mowa, nie wiesz, co to za Mary Kay, a już Cię zaintrygowało, to zapraszam do kontaktu. Przybliżę Tobie, co zrobić, żeby zacząć współpracę. A tymczasem owocnych przemyśleń, super refleksji i też tego entuzjazmu, który się tutaj wybrzmiał i który się nam udziela. Wszystkiego dobrego.